Oto kolejny model dachu, który robię. Do tego można użyć byle jakiego surowca i tak dalej. No to zaczynamy. Najlepiej, żeby się nie pomylić, yy, robić z każdej strony, z każdej strony po jednym tym tym. Pamiętajcie, C S to z-, pojebana gra. Ludzie się robią potem głupi C S-ie, nerwowi i tak dalej. Nie to co Minecraft. Łosiet.
Zaczyna brakować nam desek. Dobra. Jak już w innym odcinku mówiłem, jest to mój prywatny serwer, na którym robię właśnie moje własne królestwo, które będzie wgrane do mapy Deposaxa. Bo będziemy robili taką jedną, jedną taką gigantyczną, fajną mapę. Kto wie, może kiedyś ją udostępnimy dla innych ludzi. Może. Jak to woli, może każdy z każdego materiału wykonać ten dach. Nie ma tutaj żadnych takich, że trzeba użyć akurat tego i tak dalej. Właśnie tu w żadnym dachu nie trzeba używać takich samych tych rzeczy. Budowa tego dachu zazwyczaj zajmuje więcej niż taki podstawowy dach, jak ukrywałem na wcześniej. Bo jest tutaj bardzo dużo właśnie tego wrzucania. Obecnie robię na polu piętnaście na piętnaście.
Kurde, spadło. Boże. Dobrze, że zbliżamy się już do końca. To już będzie mniej problemów. Jak to woli, można sobie na czubku dać szklane te, ale ja tego nie robię obecnie, bo ja teraz normalnie daję te. Żeby to skończyć, już się nie bawię z koloryzacją i tak dalej w ogóle. I tak mniej więcej wygląda ten rodzaj dachu. Jeszcze tutaj dam te, będzie lepiej wyglądać. Tutaj jak widzicie ściana jest taka piramidowata. A tutaj z boków tak na ukos jest te. Taką w górę idzie, się pnie, jak góra. Ogólnie można to fajnie zrobić. Ja tutaj sobie dodam nawet krzyż fajny. Ten model dachu, który tutaj zrobiłem, był moim pierwszym. Zaprojektowałem go dla mojego kościoła na innym świecie kiedyś. No i fajny krzyżyk. Można tego dachu właśnie użyć do kościoła, jak ja użyłem na kiedyś na moim świecie. I fajnie wygląda w ogóle. Pozdrawiam, Zbieracznik.